Mili Państwo, dziś imieniny świętuje Antoni, więc obchody będą liczne i huczne, bo imię nie traci na popularności, a my z tej okazji przesyłamy szczyptę mądrości ludowej. Ani Antoni wiatru nie dogoni i trzeba się z tym pogodzić. Niestety prasa. Kartkujemy dziennik poranny z czerwca 1939 roku. W dniu dzisiejszym odbył się w sądzie apelacyjnym proces Stefana Swinarskiego vel Świniarskiego, który pod maską narzeczonego wyłudził od kilku kobiet łączną sumę około 5-6 tysięcy złotych. Udawał on, że chce się z nimi ożenić, ponieważ jednak utrzymywał stosunki jednocześnie z kilkoma paniami, sąd nie dał wiary tłumaczeniu oskarżonego. Oskarżony uzasadniał apelację tym, że zawsze traktował sprawę poważnie, o czym dowodzi fakt, że w końcu się jednak ożenił. Pieniądze, które brał, były jedynie pożyczką. Oskarżenie uważa za akt zemsty ze strony tamtych zawiedzionych kobiet. Cóż, zapewne, gdyby prawo pozwalało, ożeniłby się pan Świniarski ze wszystkimi tymi paniami. 5-6 tysięcy złotych piechotą nie chodzi, także w naszych czasach. Historia przez największe możliwe H każe przypomnieć, że to właśnie 5 lipca roku 1687 wielkie dzieło Izaaka Newtona pod tytułem Principia zostało opublikowane przez Royal Society w Anglii. Genialny fizyk przedstawił w nim prawa ruchu i powszechnego ciążenia. Wedle legendy inspiracją dla uczonego było jabłko, które spadło mu na głowę, gdy uczony odpoczywał w ogrodzie. Oczywiście Newton widział wcześniej i spadające jabłka, i płynące rzeki, odczuwał podmuch wiatru, a wszystkie te zjawiska to przecież efekt działania grawitacji. Ale widocznie brakowało tego jednego, jedynego stuknięcia w głowę, żeby przyszło olśnienie. Co ze swego doświadczenia wie na przykład bohater kreskówki na dobranoc, pomysłowy Dobromir. A skoro jesteśmy przy naukowych odkryciach, to warto przypomnieć, że dla ludzkości szczęśliwy był również 5 lipca 1951 roku, kiedy to uczony amerykański dr William Shockley ogłosił wynalazek tranzystora i dzięki temu na przykład nasze radia nie mają już postaci pokaźnej skrzynki, lecz mieszczą się na przykład w smartfonie, czyli tak jakby ich fizycznie prawie nie było, choć je słychać. A że pochód wiedzy nie ma końca, odnotujmy urodziny Andrew Ellicotta Douglasa, twórcy dendrochronologii, czyli datowania słojów drzew. Na pniach amerykańskich sekwoi w parkach narodowych na użytek turystów pozaznaczano, przy którym mianowicie słoju narodził się Jezus, a przy którym Kolumb dotarł do Ameryki. W naszym Wielkopolskim Parku Narodowym także jest trochę drzew, które szumiały, zanim świat usłyszał w ogóle o Napoleonie. Cóż, jak to mówią, Nie było nas, był las. Dobrze byłoby, żeby ten las pozostał, także wtedy, kiedy nas już nie będzie, rozmarzył się Wiesław Kot.